Trzeciego grudnia, Światowy Dzień Osób z Niepełnosprawnością. Szanowni Państwo, to jest dla mnie wielki zaszczyt móc tego dnia skierować kilka słów do wszystkich, dla których ten dzień jest dniem ważnym. Mimo że jestem ministrem, to nie przestałem być osobą niepełnosprawną. Dlatego bardzo przeżywam te wszystkie sprawy, na które Państwo czekają, i zapewniam, że dokładamy wszelkich starań, żeby sytuacja osób niepełnosprawnych w naszym kraju ulegała znacznej poprawie. To się dzieje. Nawet jeżeli w sytuacjach, w których znajdujecie się konkretnie, może tego nie odczuwacie, to w skali globalnej zmienia się bardzo wiele. Dla mnie jest ważne i tego Państwu życzę, żebyście nie zmieniali swojego życia w ciągłe oczekiwanie, ale żebyście także ze swojej strony wkładali wysiłek w zmienianie rzeczywistości. Osoba z niepełnosprawnością może funkcjonować normalnie, może prowadzić szczęśliwe, spełnione życie, ale ważne jest to, żeby także każdy z nas sam brał swój los w swoje ręce. My jako rząd, my jako państwo będziemy dokładać wszelkich starań, tak jak to robimy do tej pory, żeby wspierać każdą osobę z niepełnosprawnością w realizowaniu jej planów, zamierzeń oraz w tym, żeby mogła funkcjonować jak każdy inny obywatel. Życzę Państwu wielu dobrych chwil i pięknego czasu. Dziękuję.